Dzień dobry, witam Państwa na konferencji pomeczowej. Trener drużyny gości, pan Paweł Posmyk. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Trener gospodarzy Andrzej Sawicki. Bardzo proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania trenera Warty Gorzów Wielkopolski.
<laughs> Cóż można powiedzieć? Ci, co byli na meczu, oglądali, widzieli, jak to wyglądało. Bardzo żałuję, że, że tracimy bramkę tak, tak szybko. Nie zdarzyło nam się do tej pory w tej pierwszej części pierwszej połowy tracić gola. I, i o to mam największe pretensje do zespołu, że, że tej koncentracji nie było i w konsekwencji czego kilka błędów, później rzut karny, tracimy gola i, i, i po, po straconej bramce gdzieś zaczyna puszczać i więcej odwagi. No ta druga połowa, wiadomo, gospodarze prowadzili jeden zero i też grali w określony sposób, ale, ale myślę, że w operowaniu piłką wyglądaliśmy bardzo fajnie. Brakło troszeczkę tego, tego podania finalnego, które mogłoby spowodować, że byliśmy w stanie strzelić bramkę na, na jeden zero, ale no, no szkoda, że pierwsza, pierwsze piętnaście minut wyglądało tak, jak wyglądało i myślę, że to ustawiło spotkanie.
Dziękuję bardzo. Trener Górnika Polkowice Andrzej Sawicki.
Dzień dobry. No, tu, tutaj trzeba się z Pawłem zgodzić w, w pewnych kwestiach. E, początek meczu, no, fantastyczne wejście, mm, szybko zdobyta bramka i tak myślę, że ta pierwsza połowa, myślę, że można powiedzieć, że kontrolowaliśmy to, ten, ten, ten przebieg spotkania, ale ja wiedziałem w przerwie, że, że, że ta druga połowa będzie inna i apelowaliśmy do zespołu, żebyśmy byli dalej proaktywni, bo wynik jeden zero spowoduje to, że przeciwnik zawsze jest bardziej odważny, to co Paweł powiedział. U nas wkrada się, jak to jest logiczne, w tak zwana podświadomość o, o, o strachu przed stratą gola i ta gra już była zgoła odmienna. To już była dużo, dużo faz przejściowych, takich, dużo takiej szarpanej gry i I nie chciałbym po prostu, żebyśmy w ten sposób grali, ale też nie jestem hipokrytą i, i w, w, w sytuacji, w której jesteśmy obecnie, tak jak Paweł powiedział, no tutaj jak gdyby wszelakie środki, które prowadzą do, do, do celu, jaki mamy, musimy, musimy jak gdyby brać na, na, na karb tego, że, że tak to czasami wygląda, ale, ale cieszę, cieszy mnie jedno, że, że na pewno drugi mecz z rzędu nie tracimy bramki. Myślę, że nie dopuściliśmy dzisiaj w, w, w całym spotkaniu do zbyt wielu sytuacji Wartą. Oczywiście było groźnie, było du- dosyć dużo dośrodkowań, ale, ale myślę, że, że, że na pewno w tym aspekcie dobrze wyglądaliśmy. I tak bym powiedział, ok, byliśmy dzisiaj o to jedną bramkę po prostu, po prostu lepsi, cieszymy się, ale tak jak powiedziałem, no, Czas, czas na, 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 na radość jest bardzo krótka, bo, bo tak naprawdę już od poniedziałku zaczynamy przygotowania do następnego spotkania. Dziękuję.
Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.